Adrian, dawno nie rozmawialiśmy, a kibice interesują się, co słychać u nadziei Zagłębia Lubin Adriana Błąda.
Fajnie, <laughs> że się interesują, no nie wszystko w porządku. Idziemy do przodu.
Ale na boisku pojawiasz się, można powiedzieć, okazjonalnie, bo zaliczyłeś jedynie epizod w meczu z Polonią Warszawa w Warszawie. Pozostałe trzy spotkania nie oglądaliśmy Adriana na murawie. Co się dzieje tak naprawdę? Dlaczego wypadłeś z kadry?
Nie wiem, może też moja słabsza dyspozycja. Inni chłopacy są po prostu w lepszej formie, no i myślę, że to tylko waży na tym, że nie wybiegam na boisku i tyle. Mamy Arek jest w gazie, strzela bramki, Wojtek jest w dobrej formie, Traore jest też w lepszej formie, no to dlatego myślę.
Jako kibic Zagłębia chyba przeglądasz fora internetowe.
No na pewno zdarza mi się.
I pojawiają się komentarze, a młodemu pewnie odbiła soda, albo Adrian gaz z meczu na mecz w zeszłym sezonie. Czy zgadzasz się z takimi opiniami, czy uważasz, że są trochę krzywdzące, bo solidnie pracujesz na to, żeby mimo wszystko pojawiać się w tej osiemnastce meczowej?
Powiem szczerze, że nawet nie przejmuję się takimi komentarzami, bo to jest <laughs> dla mnie to jest tylko śmieszne. Ktoś na pewno, kto to pisze, to po prostu nawet może mnie nie zna, nie widzi, jak trenujemy, nie widzi, jak ja się zachowuję i pisze po prostu tak. To jest jego sprawa, ja tam się tym nie przejmuję, ja robię swoje, trenuję ciężko na treningach, żeby dostać swoją szansę i tyle. No i myślę, że w końcu ją dostanę.
Jeśli nie grasz w Ekstraklasie, to zasilasz zespół prowadzony przez Adama Buczka. To jest dla ciebie kara i zsyłka, czy grasz z przyjemnością, żeby być cały czas w formie i w tym rytmie meczowym?
No ja się cieszę właśnie, że mogę schodzić, bo w tamtym sezonie zdarzyło się tak, że na przykład jak mieliśmy wyjazdowy mecz z pierwszą drużyną, jechałem na ławkę i młoda miała na przykład w tym samym dniu mecz albo już wyjechała w tym dniu i nie mogłem z nim jechać, no to na pewno nie miałem tego rytmu meczowego, a jak schodzę grać do nich, no to zachowuję ten rytm meczowy i na pewno to mi pomaga, żeby utrzymać jakąś formę, utrzymanie tej dyspozycji.
Twoje umiejętności mimo wszystko nie zostały zauważone przez trenera reprezentacji. Zostałeś powołany do kadry U20. Graliście dwa mecze. W drugim przeciwko Włochom, mocnemu rywalowi, udało ci się strzelić bramkę.
No, muszę powiedzieć, że z całego przebiegu meczu ogólnie z Włochami byliśmy drużyną, która dominowała na pewno ten mecz i mogliśmy spokojnie wygrać więcej, ale udało się tylko raz trafić do bramki. <laughs> Akurat mi to wyszło, no cieszę się na pewno z tego, ale najważniejsze jest to, że daliśmy zwycięstwo w końcu młodzieżowej reprezentacji. Jesteśmy w tym turnieju i myślę, że na pewno będzie nas stać na to, żeby coś tam ugrać. Następny mecz mamy z Niemcami i myślę, że nie będziemy też na pewno gorszym zespołem.
W dotychczasowej karierze często zdarzało ci się strzelać bramkę głową?
Chyba raz w juniorach <laughs> jeszcze.
A jak wyglądała właśnie sytuacja, po której strzeliłeś bramkę?
No, dostałem dośrodkowanie od Mateusza Szczepaniaka, też wychowanka Zagłębia, z jednej strony i dostałem dośrodkowanie za obronę, za linię obrony i było na wysokości kolan, no i jakoś tak się <laughs> zdecydowałem, że poleciałem szczupakiem i udało się akurat zmieścić się w siatce.
Chciałem cię jeszcze zapytać o uczucie, którego doświadczył ostatnio Arek Woźniak, a ty też miałeś okazję usłyszeć, jak trybuny skandują twoje imię, nazwisko. To dla chłopaka związanego z Zagłębiem chyba ogromna satysfakcja.
No, na pewno, no. Jesteśmy wychowankami tego klubu i gra tutaj to jest dla nas spełnienie marzeń. A jeszcze tak jak Arek strzelił bramkę, mam nadzieję, że nie ostatnią, mam nadzieję, że będzie strzelał ich jak najwięcej, tego mu życzę. I no, dla nas jest to na pewno jakaś radość, bo jesteśmy z tego miasta i tutaj jest wielu kibiców, z którymi gramy i mieszkamy razem na osiedlu i na pewno nas kupę lat znają i na pewno nam kibicują zawsze i to jest dla nich te prezenty, które Arek na przykład teraz im dał.
Adrian, kiedy będziemy obu chłopaków z Mickiewicza oglądać na murawie i będą przesądzali o wyniku jak ostatnio Arek?
Miejmy nadzieję, że <laughs> jak najszybciej, no. To pokaże czas, no. Tego tak nie mogę powiedzieć, ale no chciałbym, żeby jak najszybciej, no. Zobaczymy, jak przyniesie forma.
Dziękuję i tego ci życzę.
Dziękuję bardzo.